Cześć, ja jestem Mervo, jest ze mną Mefju. Hejka.
Siemanko, witajcie.
Jesteśmy dzisiaj razem na Hellcase'ie i będziemy robić szalone 1 versus 1 wylosowanymi broniami ze skrzynek. Mefju, powiedz, na czym będzie polegał nasz mini challenge.
Nasze szalone otwieranie będzie takie szalone, że będziemy otwierali po 3 skrzynki po kolei wszystkich skrzynek historycznych, CS-owych. No i wypadną nam dwa te same skiny, no to tym skinem będziemy grali 1v1.
Tak jest.
Oczywiście nie będziemy wiedzieli, jaki skin jest, dopiero w grze się dowiemy, no i to jest chyba wszystko, nie?
Tak, czyli na przykład jeden z nas będzie grał, nie wiem, Bizonem, a drugiemu wypadnie jakiś 5-7, no i będzie tego typu 1v1 ciekawy.
Prościutko.
To przechodzimy do tego Fracture Case razy 3.
Tak jest. Dobrze.
Gotowy?
Tak jest.
Otwieram.
Leci.
Zobaczymy, jak nam będą te skiny wypadały. Jak cały czas będą pojedyncze, no to zwiększymy potem do 4 czy do 5. Już myślałem, że na pierwszym skończę, bo prawie były dwa negewy.
Tak jest. Ale mi samo poszło.
Ale nie tym razem.
30 centów. 30 centów.
To skrzyneczka brawo.
Na 6 dolarów.
Gotowy?
Czekaj, muszę przewinąć. Chwilka, brawo, dobra. 3, 9 dolarów, let's go.
Go. Tutaj teraz kostki mogą polecieć.
No kurka, tam było Mervo 30 centów. <gasps> Aj, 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 aj. 7 centów.
No u mnie nie, ja jestem w plecy, u mnie tutaj nic ciekawego nie wypada.
Ja w plecy, ale mogło być gorzej, ale widziałem, było blisko kostki. Dobra, to lecimy teraz Wildfire.
Falchion. Falchion.
Tak? A, dobra, jakoś tak mi się...
No.
Dobra, to 4?
Razy 3 jeszcze. Tak.
Dobra, okej. Let's go.
Ostatni raz razy 3 i potem zwiększamy do 4. Tutaj jest dużo, dużo kosek. Oczywiście szansa na nie jest pewnie zerowa, ale...
No i 16 normalnych skinów.
Oj nie!
I nic. Ale słabo.
Mam dwa takie same. Ale po mojej reakcji to tak...
To dobrze. <laughs> Dobra, to ja już się cieszę, ja już się cieszę.
Oj!
Ja muszę wygrywać, Mervo.
Oj! Ale ból. Otwieraj tam razy 4, razy 5.
Dobra, czekaj. Ja teraz jakiegoś laga mózgu dostałem, nie wiem czemu. Wildfire teraz chyba będzie u mnie?
Oj, będzie ciężko.
Wildfire? Razy 5? Let's go. 7,5 dolarów, poprawię tu mikrofon.
Zobaczę, co tu możesz dostać z tego Wildfire.
No ty pewnie gloczka dostałeś i teraz tam smutny siedzisz. <gasps> Okej.
Masz?
Mogło być gorzej. Ale StatTraki...
Masz już coś?
A nie, to i tak nie jest. To jest... Co? Co, Mervo? Co?
Ja chcę wiedzieć, co się dzieje.
<laughs> Powiedzieć ci?
Ale masz już broń, czy nie?
To nie jest podwójna broń, ale wyleciało mi oprócz tego. Wiesz, co mi wyleciało?
No.
StatTrak Bowie Knife Urban Masked za 126 dolarów.
<laughs> Żartujesz z tej skrzyni teraz?
<laughs> Tak.
Co?
<laughs> A oprócz tego wyleciała mi broń. Powiem ci tylko, że automatyczna, nic więcej ci nie powiem.
Dobra, to nie mów. Dobra, to się widzimy w grze.
Ale jajca. Okej. Zakupiłem.
Tadam!
Tada.
<laughs>
<laughs> Wiedziałem, że masz Glocka.
Wiedziałeś, co? Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale całkiem ładny skin.
Widzisz?
Jest taki Benson jakiś tam, coś takiego.
No, to się nazywa Bunsen Burner, coś takiego.
A ty masz bizona, co? Ale to będzie sieczka, <laughs> dobra.
Tak jest.
Lecimy.
Jest git, gramy. Bez shifta. A ty z Glockiem to ty masz, kurde.
Z Glockiem, nie? To będę tam bił w ciebie.
Masakra. Jeszcze. O kurde.
O! 9 HP, udało się!
<laughs> Nie do tego, ale tu musiałeś niezłe.
<laughs> Jest pierwsza runda moja. Gramy, moi drodzy, 5 rund łącznie.
Miałeś niezłe heady mi dać, kurde, tu.
Ile tam? Z tego Glocka to ja muszę z 10 headów ci dać, co?
O kurde. A z tego Bizona też nie za dobrze.
Sam się, ja cię teraz nie trafiłem ani razu, a sam się oślepiłeś chyba, co?
No jakoś tak delikatnie chyba. Ale nie, twój mnie tak do końca oślepił. Aż powiem ci, że troszkę mi przykro, że masz tego Glocka tak.
<laughs>
Ja tutaj muszę cię z Bizonem raszować. Ja się muszę.
Dostałeś coś? Aj, nie.
No i dwa hity. To nawet tak...
Muszę... Ta taktyka z pierwszej rundy się nie sprawdza na razie.
Myślę, że...
Moja.
A powiem ci, że to jest chyba z góry przesądzony pojedynek. No tutaj ewidentnie bronie zadecydowały. Ja też staram, wiesz, tu tak się w miarę ciebie raszować. A ty masz ładny cover tu. O kurde, na heada jestem teraz.
Właśnie tak muszę z tego Gloczka kombinować.
Ty dużo! Kurde, ty strasznie tu w biegu, tak? Nie masz tak łatwo cię Aj, aj, aj.
Tak jest! Nie dam się tak łatwo, Mefju.
Dojechał mnie.
Co ty tu myślałeś?
Nie, dobra, muszę się skupić. Nie mogę z Glockiem przejechać. O kurde.
<laughs> Nie mogę... Ale Bison to też nie jest jakiś koks.
Nie, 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 nie. No nie jest wybitne, jak masz kevlar z głową.
Co tu się dzieje? No i... No nie!
A, <laughs> ja tam...
Nie! Dobra, 3-2 dla ciebie w pierwszej. Idziemy losować kolejne bronie.
Aha.
Na której skrzynce skończyłeś ostatnio, Mefju?
Wydaje mi się, że to było Wildfire chyba.
To teraz Shadow? Razy 3.
Tak jest. Tak jest.
Ja się modlę, otwieram już. Ja się modlę o wszystko oprócz Glocka, bo widzę, że tutaj też jest duża szansa na niego.
No, bo autentycznie. No, która broń jest gorsza od Glocka? Która jest gorsza? Ja tu kosę chcę.
Nie ma Glocka? Dobra, 3 różne.
<gasps> Nie!
Co ty tam już wylosowałeś?
Tak, tak, ale pomiędzy dwoma kosami byłem. Pomiędzy dwoma.
No co ty gadasz, to ja sam otwieram.
U góry miałem jedną kosę milimetr i na dole.
Skrzynia rewolwer, otwieram razy 3. Na razie jeszcze nie zwiększam.
Holy.
Ja bym chciał rewolwer tutaj. Crimson Web. To by było coś.
Dobra, to good luck, have fun.
Nie tym razem.
Ja mam broń, powiem ci taką szczerze, taką średnią na jeża.
Czas na kolejną skrzyneczkę. Jaką? Lepszą od Bizona czy gorszą?
Powiedziałbym podobnej klasy, ale nie no, tak patrząc na poważne granie w CS-a to troszkę lepszą chyba.
Okej. Teraz skrzynia CSGO Weapon.
Ale niewiele.
Tutaj jest dużo mniej broni, więc wziąłem razy 3. O! 3 razy to samo mi wypadło.
O lol, tu faktycznie jest.
U!
I są fajne skiny, i też droga ta skrzynka jest.
3 razy... 3, droga skrzynia, 3 razy to samo. No to tak duże zdecydowanie.
Kurczę, co tutaj masz? Ja myślę, że tutaj nie trafiłeś Glocka ani Uspa. Nie, nie trafiłeś na Glocka ani Uspa, ja myślę.
Nie miałem takiej reakcji, co? Na Glocka już spadł.
No, no.
Dobra, widzimy się na mapie.
No to lecimy.
Gotowy do pokazania splukawy?
Dobra. Splukawka. Kupiłem ją.
Spluwy.
No to pokazuję ci spluwkę.
Tadam!
O kurczę.
A masz fajnego shotguna. To możesz, jak się tu fajnie pochowasz, jakiś pyk pyk, to będzie ciekawie.
No. Ja gdzieś tu cię zajdę, no. Wolum większy ustawię.
A ja będę kampił tylko tak, wiesz, w rogu.
Na daleko z zoomem.
No.
No to no okej. To będzie troszkę takie wyzwanie tam.
<laughs>
Przecież z tym Glockiem powiem ci szczerze, troszkę miałem kubkę.
A pokaż skina, jakiego dostałeś.
A ty masz jakiś w ogóle brzydki taki.
XM Makrela.
Makrela jest.
No ja taki ultrafiolet, a on był drogi, wiesz?
No to lecimy.
On kosztował z 9 dolków, nie wiem jakim cudem.
No, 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 bo to stary skin, nie?
Czy tam 7, coś takiego.
Dlatego chyba jest, także można kupować.
I próbujemy. Co on tam już mnie fleszuje, cwaniak.
A to miał być... Aj! Wiesz, co ja teraz zrobiłem?
Co miało być?
Bo ja z shiftem szedłem i się zapomniałem i stanąłem w miejscu i takiego laga mózgu dostałem.
Dlaczego z shiftem?
<laughs> Że co ja teraz robię jakby, nie?
Okej, Mefju mi daje forę oficjalnie. Taki był chyba jego plan.
A ja mam ciężko teraz. Holy.
No coś tu słyszę tego Mefju, nie? <laughs> Coś tu... Tupnął!
Nie!
Tak jest!
Ale żeś mnie z góry wziął.
Obszedłem go. W poprzedniej wygrałeś, nie?
Ale to jest dobra zasada, że... Tak.
Dobra.
A to jest dobra zasada, że bez shifta jakby, nie?
No ja nie używałem jeszcze chyba, tak mi się wydaje.
No to dobrze, no to bez...
Na razie sobie biegam.
Nie! A, tak jest.
Jaka buła, ty!
Ale wyrwał.
Ale ta broń to jest taka losowa, co?
Czy ja wiem? Ciężko mi powiedzieć.
Ale czasami strzelisz na taką odległość i tam niewiele zabierzesz. A czasami właśnie ostro.
No. A ja tu się boję, bo ty masz tu ten cover i tak dalej. Nie, to jest dobre, że głęboko, serio. To jest bardzo dobre.
<laughs> Podoba mi się ta mapka. O kurczę.
A, <laughs> tak.
Jak? Jak? To było, wiesz, jak to ładnie wyglądało z mojej perspektywy? Ja cię próbowałem wypestkować.
No i pięknie.
O, to taki wychyla się śmierć po prostu i cyk, cyk.
Gogi.
Nie ma mnie.
Bój się teraz. Mam super taktykę.
Ja widzę, że tak, obrałeś jakieś lepsze rzeczy tutaj.
<gasps> Oh yeah.
Wow, widzę, że Mefju się musiał troszeczkę rozegrać z tym shotgunem.
<laughs> Dobra ta strzelba. Musiałem wyczuć recoil.
Przypomnieć sobie co i jak. Okej. Nie, ja też tak, wiesz, nie chciałem cały czas gdzieś daleko stać, nie?
Spoko jest.
Żeby to było wyrównanie. No i 3-2. I kończymy na tym, czy...
Nie no, do piątej wygramy, myślę.
Chcesz jeszcze? Tak?
Tak, lecimy, lecimy.
Ups, shift włączyłem niechcący na chwilę.
Aj, dostałeś w ogóle coś?
Nie powiem.
Oj, oj, oj.
No jak? Kiedy? Wiesz, że tu masz... Całkiem fajnie się ten shotgun sprawuje.
Ta, oj.
Okej!
A, dostałem.
Uff, idealnie wszedłeś. Tu masz całkiem, całkiem dobre takie różne miejsca do wychylania z tego.
Kurczę. No, no, to całkiem dobrze śmiga. Tylko, no jednak jeden hedzik mi dać, mnie nie ma.
No, no, no. To jest taka moja jedyna nadzieja.
Oj, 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 no właśnie.
To się udało, dobrze. To się udało.
Kurczę, no jednak to jest to.
Tak, high ground jak mam, to jest troszeczkę łatwiej, powiem ci. <laughs>
Nie wiem, teraz mnie tak trochę tu speszyłeś tymi headami dwoma. Bo nie wiem, co teraz, jaką taktykę.
A wiesz, jak ja się czułem speszony, jak żeś tak wychylał sobie cząstkowo.
Uj.
Wiesz, ja już mam połowę HP po takim jednym strzale twoim?
Tak jest, 4-4. I teraz decydująca runda.
Bardzo, bardzo mi się podoba to. To jest takie wesołe 1v1, nie? Takie naprawdę nie wiadomo, co się stanie. Ledwo mam pieniądze na broni Kevlara.
No. O lol. No bo ty masz faktycznie droższą.
Tak, ty masz 900 za fraga jeszcze, przypominam ci.
Jak ci jabłka wypadnie. No właśnie.
Chyba tu jesteś. A nie, z drugiej wychylił!
Nie!
Ile ty masz? Nie wiem. Ale chyba coś tam trafiłem, co?
Nie.
Chodź tu.
Tak jest!
Ile miałeś?
Tak jest.
6 HP!
6 HP. Tak jest.
Ajajaj.
Wygrana druga runda. Ale to było, powiem ci szczerze, że to jest jak remis, to jest jak remis.
To było mega fajne. To co, lecimy po trzecią broń.
Trzecią.
Poprzednio skończyłem na skrzyni CSGO Weapon. No to bierzemy się teraz za Prisma 2 razy 3. Gotowy?
Tak jest. Zgadza się, otwieram, lecę.
Otwieramy. Ja już kliknąłem. Do tej pory nam wyleciało Mi, Glock i SG553.
Mervo. Czas na jakiegoś kałaszka według mnie. I? Ajajaj.
Mam trzy różne.
Nic. Powiem tak, przynajmniej...
I za 6, 7... O, tutaj zarobiłem.
O, to nieźle. Ja przynajmniej nie jestem na duży minus, bo... Znaczy, ja nic nie mówię, bo ja trafiłem kosę, nie?
Ładnie, ładnie zarobiłem teraz. Shattered Web otwierasz?
Czekaj, czekaj, sprzedaj, bo tu się trochę zagapiłem. Shattered Web, tak jest, jestem.
Właśnie, ty tą jedną kosą to w ogóle teraz może ci wylatywać cokolwiek przez cały odcinek.
Trójeczka? No, masakra. Otwierasz?
Tak, ja już kliknąłem.
Lecę.
Mam.
No, także ja już nie mogę mieć pretensji o nic.
Okej, mam broń.
Okej.
Mam broń. Dwa razy ta sama.
Ja nie mam. A ja na minusy tu wychodzę.
No to otwieraj.
Oprócz tego jednego to same minusiki duże. Dobra, to cofam się. To jest Shattered Web. Lecę teraz 4.
Tak. Ale powiem ci, że tak nam szybko dosyć wypadają.
CS20.
Przy otwieraniu po trzech
No, dosyć tak szczęśliwie myślę.
dosyć szybko wypadają dwa takie same. To jest tak.
Ja już mam CS20? Aj, <gasps> aj, aj.
Masz coś?
Czekaj, FAMAS, AUG, nie, bo podobne kolorki. Jestem na minus, sprzedaję.
Mefju nie jest pewien, czy to jest ta sama broń, czy inna.
No, <laughs> ale podobne kolorki.
On nie zna takich innych. Jak jest coś innego niż Kałach, M4, AWP i jakiś Glock, USP i Deagle, to on nie zna innych broni.
<laughs> Nie kupuję to tam, nie wiem, czy to jakieś Scar 18, jak to się tam nazywało, no nie pamiętam.
<laughs> On nie wie, że coś takiego istnieje.
Dobra, Prisma po 4.
Z Prismy dostaniesz P250.
Rewolwer dostanę na pewno.
P250 dostaniesz.
To był hit. UMP, P90, AUG i P250. Co? Co mi poleciało drugiego? Za 23 AUG Factory New. Okej.
On tyle kosztuje?
A wydałem na to 8.
O, rzeczywiście. Wow, ale ty masz tu drop fajny.
Także jestem... No ja coś mam farciksa dzisiaj w tym openingu. Dzięki, że mnie tutaj zaprosiłeś na te... Co teraz?
<laughs> Teraz Danger Zone.
Prisma? Ja już... Okej, dobrze, że pamiętasz za mnie.
Ja tutaj pilnuję, tak. Otworzę sobie tutaj 3 z tobą.
Dziękuję. 5. Dobra. A ja 5 lecę i myślę, że to jest ten moment, że już w końcu wyleci mi coś podwójnie.
Jak 5 kliknąłeś, to powinno. No.
Asimov był.
Ja 3 różne i strata niestety.
Option, Nofa, Market. Ja nic, na minus.
Też różne?
Różne wszystkie. Lecę dalej.
No to Horizon. No ja już czekam cały czas z bronią, która ci wyleci.
No. Jakoś powiem ci, że moje oczy ciężko mają to <laughs> spasować to podwójne.
<laughs> Nie, ja mówię, Mefju nie wie w ogóle, jakie są bronie w CS-ie, nie?
O nie!
Patrz, ja z Horizona przy trzech otworzyłem już dwa razy to samo nawet. Tak sobie testował razem z tobą.
Mervo, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Cały czas różne, naprawdę?
Nie no, wypadło mi, ale nie jest dobrze.
A, już masz. Z Horizon.
Tak, tak, Horizon. No nie jest dobrze.
Mefju mówi, nie jest dobrze. Ja obstawiam tego kolorowego obrzyna. No ale zobaczymy zaraz.
No zobaczymy. Widzimy się w gierce.
Tak jest. Ja gram czymś takim.
O kurczę. <laughs> To zobacz, co ja mam.
Ty masz Glocka?
Glocka mam.
<laughs> Wybieraliśmy sobie mapę tak nie zdradzając obaj nawzajem, co to może być za broń.
Ale to...
Ja mogłem, wiecie, wybrać jakąś mapę na daleko, ale chciałem, żeby właśnie było w miarę wyrównanie. Nie wiadomo, co ma Mefju. No i ta mapa ma to do siebie, że będę grał w ten <laughs> sposób.
No. Ale tu jest dużo skanów dla ciebie i też no-scope'y tu super siadają u ciebie, więc nie masz tak ciężko.
Więc, no ale wiesz, ty możesz się zaczaić z Glockiem, jakiś potrójny strzał, coś, pyk.
Dobra, lecimy. A tu bez shifta, czy jak to robimy?
No chyba bez, znaczy jak, nie wiem, zobaczymy jak pójdzie.
Dobrze. Okej.
Mapa jest dosyć duża.
Do 7. <gasps> No nie! Dobra, nie masz szans.
Ty, trafiłeś mnie.
A, to bez shifta, dobra.
Ja tam próbuję no-scope'y, nie wiem, on jest gdzieś tutaj chyba. Muszę przeładować. <laughs>
Tak jest!
No nie! A, i teraz trzeba będzie restartować za każdym razem, co?
Tak, trzeba będzie chyba, no. Bo jest teammates are enemies.
Bo jesteśmy we dwóch.
No, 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 tak, tak. No to dobra, to będziemy restartować, tak?
No, restartuj.
I co, będziemy pamiętać? Do 5 wygranych?
Możemy pamiętać, tak.
1, 0. O nie, <laughs> już mogę skanować.
Ale to jest zabawne.
Nie.
<laughs> I co, ja wpisuję kill, czy ty restartujesz za każdym razem?
O, ja tu muszę... Będę restartował.
Dobra. Ja słuchajcie, z tego wszystkiego za każdym razem Co?
O!
<laughs>
Nie, to musimy się rozejść. Rozejdźmy się. Rozejdźmy się.
Oj, no tak kusiło.
O,
No czemu pobiegliśmy w to samo? Dobra, uciekam od ciebie. Gdzieś tam daleko. Nie, no to mi się element niszczenia podoba.
o nie.
<laughs>
Nie, no zabrałem.
Chodź tu. Ty, dwa razy cię chyba trafiłem. Nie! Nie!
Nie, tak jest.
<laughs> A zanim tą broń przeładujesz, to minie 5 godzin.
Jest 2 do 1 do mnie? Czy nie? Ale mnie wybawiło na szczęście to.
O, to było dobre.
Dobra, lecimy dalej.
Runda numer 4. Muszę coś zrobić, muszę to wygrać już teraz. Chyba się czas skupić. Przestać dawać mu fory po prostu.
No, nie gadaj. Oj, się boję, że tam gdzieś plecy zabijesz, a ja cię nie słyszę i tak dalej.
O nie! Tak jest.
Jak?
Ale chdziki dostał.
Jak ty to zrobiłeś?
A to jest też to, że wiesz, ty na tym skopie jak chodzisz, to ty nie masz swoich jakby kroków, nie dajesz, nie? Żadnych.
No nie, no jest, stoję w miejscu.
Jest 3 do 1.
Co za koleś, ja myślałem teraz, że... Ja tak
Zrespiło mnie poza mapą, jeszcze raz.
Ups. Tak, to już mieliśmy wcześniej przygodę.
No. Trzeci raz pod rząd mnie zrespiło poza mapą.
Cały czas cię respił za mapą?
Dobra, gramy, gramy.
A mnie w tym samym miejscu teraz zrespiło ze 3 razy.
Jest 3-1 chyba.
Tak, jest 3-1. Lecimy.
No, nie liczyłem, że mi tak z bloka pójdzie. Za łatwą broń masz może. Nie. No to była szybka akcja.
Teraz tak troszeczkę tutaj poczekałem, bo cię słyszałem obok. Ale mapka jest taka zabawna, dosyć ciekawa, co?
Lecimy dalej. A z tymi randomowymi spawnami to w ogóle.
Nie masz wrażenia?
No. Nie!
Jejku, ale jak ładnie mnie spuszowałeś. Ja tak w ostatniej chwili się ten odwróciłem, bo chciałem biec dalej.
Skanował. Łoka przez chwilkę odpaliłem. No.
I bym dostał...
Tak i potem się...
Jestem za mapą. Start.
Dobra.
Ale emocje, co? Takich jeszcze nie było.
Jakby było na... No, dobra, lecimy.
Ale...
Nie!
Co? No co?
Nie, tak!
Ja tu znowu skopy próbuję, nie mam szans.
4-3. Ale wiesz, trafiłeś mnie tak szybko.
Jakie to było nie fair.
Trafiłeś mnie tak szybko i ja potem... Myślałem, że zginę za każdym razem już od razu, nie?
No, no też. To taki...
Ale jeszcze ci chyba 7 kulek trafiłem.
A to taki random, jak te no-scope'y bijesz, to...
Chyba gdzieś blisko mnie jesteś, bo słyszę, jak ty kupujesz.
Tak, to jest za blisko czasami.
O nie, no tak celowałeś i tyle po prostu.
Ty, ale za mną rozwaliłeś tą dechę.
Nie?
Dawaj, chodź tu, giń! Powiedz, czy dostałeś.
Tak. Celowany jest, nie!
Chodzę wcelowane teraz chodziłem.
<laughs> Ale to jest dziwne, bo ja muszę biegać na głośno, jak na głośno biegamy.
<laughs> Wiedziałem, że jesteś blisko. A słyszałeś mnie teraz, jak chodzę wcelowane, czy nic właśnie? Nie pamiętam już, jak to jest.
Nie, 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 no nie słyszałem, ja nie wiedziałem, gdzie jesteś.
No właśnie.
Miałeś przewagę z tym właśnie, dzięki temu.
Ale nie, no bardzo, bardzo zabawne 1v1, myślę.
Ale git był.
W każdym zestawie broni wypadało to ciekawie. Jakoś tak też przy okazji nam się mapy też do tego, nie? Balansowały.
No, szkoda, że to tak respiło jeszcze i trzeba było kombinować, ale myślę, że było git tak.
Tak. Ale to się wytnie, widzowie tego nie zauważą.
Jako tako.
Jeśli chcecie więcej naszych takich śmiesznych pojedynków, to zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie do Mefia na kanał też obowiązkowo.
Tak jest, zapraszam.
Link w opisie i tak dalej. Mefia znacie chyba. Nie trzeba go przedstawiać, co?
Chyba. No, tak mi się wydaje.
Tak sądzę.
No dobra.
<laughs> To dzięki wszystkim za oglądanie.
Wszystko, nie?
Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Na razie.